Dziś w studiu OKIS T V gościmy panią profesor Katarzynę Kajdanek z Uniwersytetu Wrocławskiego. Dzień dobry. Dodam specjalistkę od spraw socjologii miast i wsi.
Zgadza się.
I autorkę książki Powrotnicy, której bohaterami są osoby, które spełniły swoje marzenie, a później okazało się, że to marzenie no nie do końca było, no nie, nie chcę powiedzieć słuszne, ale nie do końca było zgodne z oczekiwaniami. Co to są za osoby?
Powrotnicy to jest taka kategoria osób, które kiedyś mieszkały w mieście, potem, tak jak pan powiedział, zdecydowały się zrealizować swoje marzenie o domku jednorodzinnym, domku posiadanym na własność. No, w warunkach polskiego planowania to zazwyczaj oznacza, że ten dom powstaje poza miastem, bo po prostu tam, gdzie są dostępne działki, tam, gdzie cena ziemi budowlanej jest nieco niższa. No i dokładnie tak jak pan mówi, samo marzenie o domku zostało spełnione, ale okazuje się, i to jest właśnie doświadczenie tych powrotników, że szczęśliwe zamieszkiwanie pod miastem, udane zamieszkiwanie pod miastem, to zdecydowanie więcej niż tylko ten dom czy teren działki ogrodzony, ogrodzony płotkiem. Żeby dobrze żyć, żeby dobrze mieszkać, potrzeba dużo więcej.
Mhm. Co jest taką największą przyczyną tego, że właśnie ludzie rezygnują z mieszkania na wsi i chcą powrotu do miasta?
W moich badaniach rozmawiałam z, można powiedzieć tak w uproszczeniu, trzema pokoleniami osób, które żyły na przedmieściach. To są dzisiaj już dorosłe podmiejskie dzieci, te, które się wychowywały na przedmieściach, rodziny z dziećmi i seniorzy. I tym, co łączy doświadczenie tych wszystkich trzech kategorii, to są tak naprawdę trudy dojazdu z domu podmiejskiego do miasta. Zazwyczaj niestety jest tak, że do tych domów podmiejskich nie da się dojechać inaczej niż tylko swoim własnym, indywidualnym środkiem transportu, swoim własnym samochodem. A to, ile czasu zajmują dojazdy, ile kosztują, nie tylko w sensie finansowym, prawda, benzyna, przeglądy, samochód czasami więcej niż jeden, czasami więcej niż dwa w gospodarstwie domowym, ale też czas, pewien rodzaj takiego zmęczenia, znużenia związanego z tym, że tak wiele czasu spędzamy w samochodzie, zdrowie, które szwankuje, przybrane kilogramy, które potem obciążają nasze serca i, i, i zdrowie. To wszystko powoduje, że dla różnych kategorii, młodszych osób, starszych i seniorów, te dojazdy przynoszą różne obciążenia, ale powiedziałabym, że to jest taki jeden z pierwszoplanowych powodów, jeden z pierwszoplanowych argumentów wypychających ludzi z domu pod miastem z powrotem do miasta.
Czy jak dobrze rozumiem, ten, tam nie ma takiego kompromisu, bo, bo często się słyszy, że ludzie chcą wyjechać z miasta, zostawić mieszkanie w mieście i przeprowadzić się do domku, żeby odetchnąć trochę od miasta, żeby mieć trochę spokoju.
Czy ci ludzie nie godzili się na takie kompromisy? No przecież każdy wie, że jeżeli wyprowadzamy się z miasta, rezygnujemy z czegoś na rzecz czegoś innego.
No, okazuje się, że ta świadomość, z czego rezygnujemy, a co zyskujemy w zamian, ona nie zawsze jest świadomością, którą mamy w momencie podejmowania czy realizowania tej decyzji o wyprowadzce. Bardzo często okazuje się, że wiele rzeczy wychodzi w przysłowiowym praniu, czyli dopiero kiedy mieszkamy pod miastem rok, dwa, trzy, pięć, kiedy nie tylko zmieniamy się my, prawda, ale też zmienia się nasza rodzina, zmienia się nasze gospodarstwo domowe, na przykład dzieci dorastają, zaczynają mieć inne potrzeby, zmienia się też okolica, pojawiają się nowi mieszkańcy, nowe domy. Nagle okazuje się, że to wyobrażenie i ta sytuacja, której doświadczaliśmy na początku zamieszkiwania pod miastem, bardzo szybko się zmienia i po prostu przestaje nam odpowiadać, przestaje odpowiadać tym wyobrażeniom, które mieliśmy na początku. Także nie tylko pojawiają się nowe informacje na temat tego, co to znaczy mieszkać, ale też te jakby pierwotna sytuacja ulega czasami bardzo radykalnej zmianie i często to jest zmiana na gorsze.
Mhm. Czy możemy powiedzieć, jak duża jest skala tego zjawiska powrotnictwa?
Niestety nie. Tutaj problemem jest nie tylko skala powrotu do miasta, ale trudno jest nawet prawidłowo oszacować i w pełni oszacować skalę wyprowadzania się ludzi z miasta na tereny podmiejskie. Z moich badań wynika, że zazwyczaj, jeżeli mamy takie typowe, powiedzmy, gospodarstwo domowe czteroosobowe, to dwie osoby w tym gospodarstwie są przemeldowane i rzeczywiście mieszkają, są zameldowane w tym miejscu, w którym mieszkają. Natomiast pozostałe dwie bardzo często utrzymują miejsce zameldowania, na przykład związane z poprzednim, z poprzednim mieszkaniem. W związku z tym faktyczna skala tego przepływu jest dużo większa. Jeżeli chodzi o powroty, to bardzo często zdarza się, że wracają osoby, które nawet nie przemeldowały się, wyprowadzając pod miasto. Więc to jest skala bardzo trudna do uchwycenia. Druga sprawa jest też taka, że jeżeli myślimy sobie, ok, ile osób wyprowadza się pod miasto, jak duża jest skala tego zjawiska, no to możemy ją zobaczyć naocznie. Możemy pojechać, nie wiem, w okolice Smolca, możemy pojechać w okolice wsi, w gminie Długołęka czy Czernica, która jest jedną z najsilniej rozwijających się gmin podmiejskich Wrocławia. Tam po prostu naocznie widzimy te nowe domy, nowe, nowo wybudowane pojedyncze domy, osiedla deweloperskie. Natomiast osoby, które wracają, one trochę jak można powiedzieć, znikają w strukturze miasta, osiedlają się w takich lokalizacjach, które są dla nich wygodne. To może być zarówno zabudowa nowa, deweloperska, jak i zabudowa z rynku wtórnego. Zatem śledzenie tych osób i poszukiwanie ich w strukturze miasta trochę przypomina poszukiwanie igły w stogu siana. Ale na pewno mogę powiedzieć, że jest to skala zjawiska marginalna, jeśli chodzi o liczby. Natomiast uważam, że wpływ tych osób oraz jakby informacje, które mamy od nich na temat tego, co to znaczyło mieszkać pod miastem, ale też co to znaczy wrócić, te informacje są jakościowo bardzo ważne.
Mhm. Tutaj padła nazwa miejscowości Smolec i tych wszystkich innych podwrocławskich miejscowości, gdzie powstają właśnie bloki deweloperskie. I ja tak się zastanawiam trochę, czy ten wyjazd z miasta jest zawsze dla ludzi tym marzeniem, czy to jest konieczność, bo jednak te mieszkania pod Wrocławiem są dużo tańsze niż we Wrocławiu, już nie wspominam o centrum, ale nawet na, na jakichś takich bardziej oddalonych od centrum y, osiedlach.
Myślę, że te dwie kwestie spotykają się, to znaczy kwestia ekonomiczna. Oczywiście to jest prosty rachunek, mając do dyspozycji określoną zdolność kredytową i zastanawiając się, ile metrów można za to kupić w mieście, jakie mieszkania w mieście są dostępne, a mając do dyspozycji taką wizję, że oto można mieć więcej metrów kwadratowych pod miastem, ten rachunek ekonomiczny dla wielu osób jest jasny i jednoznaczny. Ale druga kwestia, która tutaj też ma znaczenie, to jest, powiedziałabym, taki jakby kulturowy symbol, którym dom jest dla wielu osób. Począwszy od takich popkulturowych wyobrażeń przedstawiania domów jednorodzinnych w serialach, w filmach, ale też w piosenkach, prawda? Mały biały domek, w czasopismach pokazujących taką sielskość i niezwykłą przyjemność, która wiąże się z mieszkaniem pod miastem. To wszystko powoduje, że oczywiście taki dom jednorodzinny jest też ważnym marzeniem. Oprócz tego, że oczywiście jest realizacją jakichś określonych możliwości ekonomicznych. Także te, te dwie rzeczy tutaj się spotykają i są, myślę, że równie ważne.
Mhm. A czy miasto jest gotowe na, na, na taką dużą skalę powrotów? No bo jednak jak, w ogóle, jak patrzymy na miasto, mieszka tutaj coraz więcej ludzi. Bo sam mam znajomych, którzy przyjechali na studia do Wrocławia i w tym Wrocławiu zostali. I mamy tak naprawdę we Wrocławiu coraz większą populację, co potwierdzają też statystyki. Czy miasto takie jak Wrocław jest gotowe na to, że jeszcze tutaj osiedli się, no nie wiem, sto tysięcy, dwieście tysięcy kolejnych osób?
Tutaj kwestia jest bardzo skomplikowana, ponieważ wkraczamy też w sferę polityki mieszkaniowej i kwestii funkcjonowania rynków mieszkaniowych.
Oczywiście, jeżeli myślimy sobie o tym, gdzie miałoby zamieszkać sto czy dwieście tysięcy osób, to tutaj odpowiedź, jaka przychodzi nam do głowy automatycznie, bo tak sprawy były mieszkaniowe załatwiane do tej pory w Polsce, no to jest oczywiście kwestia rynku deweloperskiego, prawda, że deweloperzy wybudują nowe mieszkania, nastąpi dogęszczenie zabudowy, gdzieś te mieszkania zostaną sprzedane i ludzie będą mogli zamieszkać. W swojej książce pokazuję, że możliwość powrotu jest bardzo silnie związana z dostępem do mieszkań. I oczywiście, że miasta mogą nadal rosnąć. Jakby we Wrocławiu jest wciąż bardzo wiele otwartych przestrzeni, które mogłyby się zapełnić zabudową mieszkaniową. Raczej kwestia jest tutaj taka, czy będą to mieszkania dostępne dla osób o ograniczonych możliwościach ekonomicznych. Ja chciałabym zauważyć, że wyprowadzki pod miasto to nie tylko właśnie ta realizacja marzenia o własnym domku, ale też bardzo często, tak jak Pan zauważył, przymus ekonomiczny i wyprowadzanie się na przykład do zabudowy wielorodzinnej, tyle tylko, że ulokowanej daleko, daleko poza granicami miasta i wymagającej dojazdów, tylko dlatego, że ceny mieszkań w mieście są bardzo wysokie, a też nie wszystkim, ze względu na styl życia, sposób życia, rodzaj gospodarstwa domowego, nie wszystkim odpowiada taka idea, żeby mieszkać w domku jednorodzinnym, zajmować się tym domem, dbać o ogród i tak dalej. Nie wszyscy tego chcą.
Mhm. Tak patrząc na i ceny mieszkań we Wrocławiu, i też wielkość tych mieszkań, bo nie ukrywajmy, że w ostatnich czasach no, mnożą się tak zwane mikroapartamenty, które no, z mieszkaniami takimi pełnoprawnymi często nie mają nawet nic wspólnego i nawet, nawet nie mogą tej nazwy nosić.
Mhm. Tak. Tak.
Czy to właśnie nie, nie byłoby szansą jakąś wyprowadzanie, tak kolokwialnie mówiąc, ludzi poza miasto, na obrzeża miasta i tam budowanie infrastruktury, żeby właśnie no, tej, jak to się mówi, patodeweloperki w mieście nie promować i nie mnożyć?
Znaczy, wydaje mi się, że likwidacja mikroapartamentów to jest jakby jedna kwestia, prawda? Spekulacja finansowa, która się odbywa za pomocą tego produktu mieszkaniowego czy, czy produktu deweloperskiego, to jest, to jest jedna sprawa. Ale chcę zwrócić uwagę na to, że rozpraszanie się zabudowy i y, tworzenie takich warunków, w których bardzo wiele osób będzie mieszkać na mocno rozproszonych, w mocno rozproszony sposób na, na przedmieściach, to jest bardzo kosztowna kwestia. Bardzo kosztowna jest infrastruktura techniczna, bardzo kosztowne jest zapewnienie usług społecznych, bardzo kosztowne jest zapewnienie transportu. Przekleństwem obecnie funkcjonujących przedmieść jest właśnie to, że nie ma wystarczających funduszy w gminach na to, aby wypełnić lukę rozwojową. W bardzo wielu miejscach mamy przyrosty liczby mieszkańców o sto, dwieście, trzysta procent, natomiast infrastruktura techniczna, nawet tak proste rzeczy jak ciśnienie wody czy odprowadzanie ścieków, nie mówiąc o bardziej zaawansowanych usługach typu dostarczenie szkół, opieki przedszkolnej, czy bardziej mm, zaawansowanych form uczestnictwa w kulturze, na przykład, nie wiem, domów kultury czy czegoś takiego. Gminy po prostu nie są w stanie takiej infrastruktury dostarczyć. To powoduje, że ludzie mieszkający na tych terenach właściwie, żeby zrealizować większość swoich codziennych życiowych potrzeb, muszą pokonywać kilometry samochodami i podróżować wahadłowo z miasta z powrotem do tych podmiejskich domów, co oczywiście niszczy drogi, zanieczyszcza środowisko i wpływa nie tylko na jakość życia tych osób, które są pod miastem, ale na jakość życia także tych osób, które w mieście na co dzień żyją, bo te wszystkie samochody, które codziennie do miasta wjeżdżają, no to, to nie są czyste środki transportu.
Czy ma Pani jakieś prognozy, na przykład dotyczące, nie wiem, dziesięciu do piętnastu lat w przyszłość, jak będzie wyglądało, jak będą wyglądały marzenia mieszkaniowe Polaków? Czy, czy jednak wygra ta chęć mieszkania w mieście i korzystania z tych usług, czy jednak są jakieś przesłanki, że ten trend wyjazdu i marzenia o tym domku na wsi no, będzie utrzymany, jak nie będzie się nawet rozwijał?
Mhm. Wydaje mi się, że jeszcze kilka lat temu byłabym dość optymistyczna i powiedziałabym, że rzeczywiście jest taki trend ponownego zainteresowania miastami, powrotów do miast, nawet jeżeli one są selektywne, nawet jeżeli dotyczą tylko pewnych określonych kategorii mieszkańców. Duże nadzieje wiązałam z programami mieszkaniowymi wdrażanymi przez jakby kolejne edycje polskich rządów. Niestety wydaje się, że szczególnie ostatnio porażką, jaką się okazały te programy mieszkaniowe, to, że one zasilają głównie rynek deweloperski, rynek bankowy, to jak bardzo sytuację mieszkaniową nadwyrężyła po pierwsze pandemia, po drugie wojna w Ukrainie, po trzecie kryzysy bankowe i ekonomiczne. To wszystko pokazuje, że wiele osób nie tyle chciało wyjechać z miasta, z dużych miast, ile musiało wyjechać, bo na przykład straciło w mieście pracę, nie było w stanie spłacać kredytu zaciągniętego na mieszkanie, albo nie było w ogóle w stanie sytuacji swojej mieszkaniowej naprawić. W związku z tym ludzie de- zaczęli się decydować na przykład na zamieszkiwanie w mniejszych miastach. No, obecnie rynek najmu, tak jak czytamy w doniesieniach prasowych, jest pod ogromną presją, mieszkań brakuje, ceny szybują. Więc powiedziałabym, że sytuacja no, właściwie w przeciągu kilku lat zmieniła się bardzo intensywnie i trudno dzisiaj stwierdzić, w jakim kierunku pójdzie dalej. Wydaje mi się, że makrotrendy są jednak takie, że nie liczyłabym na radykalną poprawę, jeśli chodzi o politykę zagospodarowania przestrzennego, nowe rozwiązania w planach. Oczywiście życzyłabym sobie tego, żeby zabudowa była bardziej kompaktowa, żebyśmy nie, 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 nie mieli do czynienia z rozlewaniem się miast. Obawiam się jednak, że trendy suburbanizacyjne w najbliższych latach niestety nie spowolnią.
Czy przy, przyczyniła się do tego pandemia i możliwość pracy zdalnej? Bo coraz więcej ludzi zdało sobie sprawę, że nie musi jeździć do, do pracy codziennie i może pracować tak naprawdę mieszkając sto kilometrów, dwieście kilometrów od miasta. Jak, jak to zjawisko wpłynęło właśnie na postrzeganie?
Tak, na pewno częściowo, częściowo możliwość pracy zdalnej, to, że wiele firm, korporacji wprowadziło już jako regułę taką możliwość, na przykład, nie wiem, trzy dni pracy w biurze, dwa dni pracy zdalnej, to rzeczywiście skłoniło tę kategorię osób, które mogą taką pracę wykonywać, bo oczywiście musimy pamiętać, że to nie jest przywilej wszystkich, rzeczywiście skłoniło część osób do tego, żeby rozważać zamieszkiwanie w jakimś innym miejscu niż praca jest ulokowana. Czasami tutaj wchodzi nawet w rachubę praca z zagranicy, z jakichś atrakcyjnych lokalizacji turystycznych. Pamiętajmy jednak, że w tych gospodarstwach domowych, w których są dzieci, ta sytuacja jest dużo bardziej skomplikowana, no bo szkoły jednak nie funkcjonują, chyba na szczęście, w, w trybie zdalnym, więc pewnie w tych gospodarstwach domowych, w których są dzieci, ta możliwość no, jest, jest ograniczona terytorialnie. Ale na pewno daje to taką możliwość, żeby, żeby pracować i mieszkać gdzieś dalej, no bo nie trzeba dojeżdżać codziennie.
I tutaj musimy chyba już postawić kropkę. Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem była dzisiaj pani profesor Katarzyna Kajdanek z Uniwersytetu Wrocławskiego.
Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję bardzo.